Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmiku poświęconym grze Crysis 2. Tym razem po pierwsze gramy na PC, po drugie pokażę wam troszkę późniejszy fragment rozgrywki, a po trzecie postaram się poodpowiadać na kilka pytań, które zadaliście w komentarzach pod poprzednim filmikiem. W tym momencie jest nastrój troszkę bardziej pesymistyczny, ogólnie tonacja barw jest bardziej szara, bardziej mroczna. Obcy zrobili ogólne zamieszanie w mieście, doprowadzili do ogólnej apokalipsy, ogólnej destrukcji. Wesoło nie jest. Nie ma tu już takich ciepłych, fajnych barw, jak widzieliście to w poprzednim filmiku. Atmosfera jest zdecydowanie bardziej poważna. Użytkownik Mr. Green prosił o pokazanie rozwoju postaci. No, tak to mniej więcej wygląda. Likwidując kolejnych obcych, dostajemy specjalne punkty doświadczenia, nazwijmy to. No i możemy je wydawać w czterech kategoriach. Każda z tych kategorii dotyczy czegoś innego aspektu naszego nanokombinezonu. Jedna zręczności, druga siły pancerza, trzecia to specjalne umiejętności dotyczące skradania się i tak dalej. Co jednak istotne, w danym momencie możemy mieć aktywowaną tylko jedną umiejętność z każdej kategorii, czyli nie możemy sobie wykupić trzech umiejętności dotyczących pancerza i odpalić ich wszystkich równocześnie. Po prostu jedna z każdej kategorii może być aktywna w danym momencie. Mam również troszkę bardziej rozbudowany już schemat konfiguracji naszej broni. Możemy zmieniać tłumik, możemy dodawać na przykład strzelbę, dodatkowy magazynek, możemy zmieniać celownik na mechaniczny, na laserowy. Każdy rodzaj broni ma troszkę inne dodatki, które można do takiego czegoś dorzucić. Przy okazji spełnię życzenie użytkownika Walec95, który prosił o pokazanie snajperek. Do tej pory znalazłem jeden rodzaj snajperki, to jest właśnie ona. Jest dość silną bronią, szczerze mówiąc, jeśli chodzi o likwidowanie zwykłych żołnierzy, to jeden strzał wystarcza, niezależnie w którą część ciała. No a w przypadku obcych trzeba 2 czy 3 razy trafić w takiego potworka, żeby go zlikwidować ze snajperki. Zrobię teraz rozeznanie naokoło, pozaznaczam wrogów w trybie taktycznym. No i zlikwidujemy kogoś za pomocą tej snajperki. No, dwa strzały ze snajperki likwidują obcego. Tym razem, ucząc się na błędach, już przed strzelaniem staram się dezaktywować kamuflaż. W momencie, gdy strzelimy mając aktywowany kamuflaż, to dużo energii stracimy. Kilka osób nie omieszkało wytknąć mi tego w poprzednim filmiku. No tym razem oczywiście o wiele lepiej jest dezaktywować taki kamuflaż przed strzelaniem. Dobra, wszyscy się pochowali. Zmienię może z powrotem rodzaj broni na karabin. Będzie o wiele wygodniej.
Użytkownik Captur 123 pytał się, czy jest tak duża swoboda jak w pierwszej części i czy można pływać. Pływać można, nie jest to zbyt częste, ale oczywiście bohater potrafi pływać, więc jeśli wpadniemy do wody, to nic nam się nie dzieje. No i jeśli chodzi o swobodę, swoboda z reguły sprowadza się do tego, w jaki sposób podejdziemy danych przeciwników. W tym momencie widzicie taki otwartą przestrzeń, w której porozmieszczani są wrogowie. Obserwując otoczenie za pomocą tego widoku taktycznego, mamy pewne podpowiedzi, gdzie możemy wejść, skąd możemy na przykład ustrzelić przeciwnika ze snajperki. Możemy znaleźć w ten sposób różne dogodne miejsca i od nas zależy, czy na przykład, tak jak teraz, ja w tym momencie się staram likwidować przeciwników w miarę po kryjomu, to znaczy używając kamuflaża, możemy zaatakować frontalnie, możemy wybrać sobie stronę, od której chcemy podejść. Ogólnie dowolność, nie ma tutaj takiej dowolności w pełnym tego słowa znaczeniu, jest na pewno mniejsza, bardziej ograniczona niż w pierwszej części. W pierwszej części mieliśmy wyspę i o wiele większą przestrzeń do wędrówki. Tutaj raczej jest to skoncentrowane na takich większych obszarach, po których możemy swobodnie, w miarę swobodnie chodzić i sami decydujemy po prostu, jak rozegramy daną potyczkę. Ale swoboda jest ogólnie relatywnie mniejsza niż w pierwszej części, chociaż również w pewnym zakresie występuje. Mamy oczywiście różne rodzaje przeciwników, ci tacy z mackami to podstawowe mięso armatnie obcych, a tam w tle mamy małego skurczybyka, a właściwie dużego skurczybyka. Najłatwiej go zlikwidować albo ładunkami C4, albo z wyrzutni rakiet, co teraz czynię. Teraz moim zadaniem fabularnym jest zlikwidowanie specjalnych punktów w konstrukcji obcych. One są zaznaczone tymi niebieskimi wskaźnikami na mapie. Udało mi się pokonać dużego, no i automatycznie będę miał też dość dużą nagrodę. Za zwykłych przeciwników otrzymujemy 100 punktów doświadczenia, za pokonanie takiego większego przeciwnika mam aż 500.
Dobrze. Wszystko rozwija się według planu.
No dobra, punkt zniszczony, przechodzimy do następnego. Użytkownik Johnny AK, chyba tak się czyta twoją ksywkę, pytał o destrukcję terenu. Ona owszem występuje, ale w bardzo niewielkiej ilości. Tak naprawdę całość sprowadza się do tego, że gdy przeciwnik schroni się za jakąś betonową płytą, za jakimś murkiem, to w przypadku cięższego kalibru możemy trochę zniszczyć taką płytę. Nie ma tu takiej destrukcji otoczenia w pełnym tego słowa znaczeniu. Są to bardzo drobne elementy, które, szczerze mówiąc, na które prawie w ogóle nie zwracamy uwagi. Padło również pytanie o wyższą rozdzielczość tekstur, o oprawę graficzną. Ogólnie gra wygląda, nie ma co się temu dziwić, o wiele lepiej niż wersja konsolowa. Jest cała masa tutaj detali, najdrobniejszych detali. Gdy spojrzymy na tekstury, widzimy ogromną ilość szczegółów, dodatkowo świetne, świetne oświetlenie. Co jednak najważniejsze, silnik jest bardzo dobrze zoptymalizowany. Użytkownik Machos właśnie pytał o wymagania drugiej części. Druga część nie będzie takim przełomem sprzętowym, jak było w przypadku pierwszej części. Jeśli mamy średniej klasy komputer, to możemy w dość dużej ilości detali tę grę odpalić, działa całkiem przyjemnie. Ja w domu wcale nie mam jakiegoś high-endowego sprzętu, a gram z najwyższą ilością detali bez większych problemów. Pod względem optymalizacji jest bardzo dobry silnik, no i pod względem tego, co widzimy, no jest to świetne, bardzo dobrze się prezentuje. Polecam wam oglądanie tego filmiku w wersji HD, bo mamy ją troszkę lepszej jakości zrobiliśmy, tak jak w przypadku Shoguna, więc no mam nadzieję, że to widzicie, jak ta gra świetnie się prezentuje. W przypadku obcych najlepiej sprawdza się shotgun. Jest to broń bardzo silna na bliski dystans i jeśli dobrze trafimy, to kilkoma celnymi strzałami możemy obcego zlikwidować. Były również pytania o czas potrzebny na przejście gry. Ja gry jeszcze nie skończyłem, ale pytałem się Uwiego tutaj w redakcji, który już grę skończył. No i podobno, żeby przejść grę, potrzeba około 8 do 10 godzin. To już typowo zależy od tego, jak kto w Crysisa gra, czy się spieszymy, czy raczej powoli sobie grę przechodzimy. Zniszczyłem kolejny punkt. Użytkownik Boz pytał o to, czy gra nie jest monotonna, o to, jak wyglądają misje. Ogólnie tak, misje z reguły polegają na tym, że trzeba iść od punktu do punktu. Jest w takich podstawach bardzo liniowa, ale warto pochwalić, że misje są bardzo urozmaicone i każda z nich tak naprawdę posiada jakieś smaczki. Zresztą zobaczcie sami, co się teraz dzieje.
W każdej misji coś takiego jest. Tak naprawdę przygotowując ten filmik, nie wiedziałem za bardzo, którą wam misję pokazać, żeby czegoś nie zaspoilować. Każda tego typu rzecz, którą teraz obserwujecie, jest w jakimś zakresie psuciem wam zabawy, no ale stwierdziłem, że coś pokazać muszę fajnego. No a tym bardziej właśnie biorąc poprawkę na fakt, że w każdej misji jest coś ciekawego, coś oryginalnego i coś zaskakującego, no to proszę bardzo, oto właśnie jedna z takich rzeczy. Gra jest na tyle zróżnicowana, że po prostu mamy ochotę w Crysisa grać, mamy ochotę przechodzić tę grę, jesteśmy ciekawi, co wydarzy się dalej. Rzadko się zdarza, żeby w grze akcji każda z misji w jakiś sposób zapadała w pamięci. Tutaj tak jest.
Proszę na chwilę wybaczyć.
Użytkownik Boss również pytał o to, czy będą nawiązania do Call of Duty, czy będziemy oceniać tę grę jako dobre Call of Duty, czy złe. Ogólnie ta gra z Call of Duty nie ma wiele wspólnego. W ogóle nie porównywałbym tej gry do serii Call of Duty. Tutaj mamy zupełnie, zupełnie inny sposób zabawy, na zupełnie innych elementach ta gra się opiera. Tutaj na co innego zwracali twórcy uwagę, więc w żadnym zakresie bym nie porównywał tej gry do serii Call of Duty.
Musisz się pośpieszyć. Znajdź jakieś wysokie miejsce.
Jeszcze użytkownik Kacperowski pytał, czy jesteśmy w tej grze sami, czy czasami ktoś nas wspiera. Walka tutaj toczy się, mówiąc w dużym uproszczeniu, ludzie kontra obcy. Więc na początku rozgrywki walczymy ze wszystkimi, potem to się troszkę zmienia, nie chcę wam tutaj za bardzo spoilować właśnie fabuły, ale tak, walczymy tu zarówno z obcymi, jak i z żołnierzami, którzy w pewnym sensie są po naszej stronie, w pewnym sensie po drugiej stronie barykady, no nie będę tutaj zdradzał za dużo.
Musisz wydostać się żywy. Ty i ten kombinezon to nasza jedyna nadzieja.
No i tak oto w efektowny sposób kończy się jedna z misji z Crysis 2. Tak jak mówię, każda z misji ma coś do zaoferowania. Trudno się w tej grze do czegoś przyczepić, ale no, można się do czegoś przyczepić, jak się chce. Czasami zawodzi sztuczna inteligencja przeciwników. Mamy wrażenie, że nie do końca zostało to wszystko dopracowane pod tym względem. Poza tym w grze znajdziemy kilka błędów właśnie związanych z zachowaniem sztucznej inteligencji. Przeciwnicy potrafią się gdzieś zawiesić, tak stanąć w miejscu i tak za bardzo nie wiedzą, co robić. Czasami zauważyłem, że w kilku miejscach potrafią tekstury przenikać przez ściany, ale broń Boże, te rzeczy nie psują zabawy. Crysis jest na tyle dobrą, ładną, efektowną i ciekawą grą, że po prostu wiele rzeczy możemy jej wybaczyć. No i taka oczywista oczywistość na koniec, jeśli tylko macie możliwość zagrania w tę grę na PC, to właśnie grajcie na PC, bo wygląda o niebo lepiej i gra się o niebo przyjemniej. Dzięki za uwagę, cześć!